Witam, witam. Subujcie, lajkujcie tego typu łobaben. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu ben. No witam, witam, widzowie. Akat już po pracy, widzowie. Tego typu. No, miałem dużo roboty, widzowie. No ale cóż. Ma się swoje pieniążki, tego typu, widzowie. Właśnie. No, trochę roboty było dzisiaj, widzowie. No, jak zawsze. Dzień w dzień, tego typu, widzowie. Słuchajcie, widzowie. Od 31 stycznia 2020 rok, a będzie zaraz 2021, 31 stycznia, to będzie kanał miał rok, widzowie. Rok będzie miał ten kanał. Łoba od założenia tego kanału to było właśnie 31 stycznia 2020 i po nowym roku to będzie rok, widzowie. No i bardzo się cieszę, widzowie, i dziękuję za to, że coraz więcej wyświetleń jest ogólnych. Nie na tych filmikach, tylko jak wejdziecie informacje, to macie ogólne wyświetlenie, ile jest wyświetleń, widzowie, z całego kanału. Bardzo się z tego cieszę, widzowie, że wam się to podoba. A na rocznicę 31 stycznia będzie specjalny odcinek. Będzie specjalny odcinek z tego powodu, że to ten kanał będzie miał już rok, jak jest, tego typu, widzowie. Bardzo się cieszę. Dziękuję za to, że subujecie, lajkujecie. Bardzo się z tego cieszę, widzowie. A ja właśnie wracam z pracy do domu. Nawet muszę na ten autobus z firmy, czyli chodzi o to, że jest sam autobus firmowy, który zabiera ludzi z różnych miejscowości. No i właśnie muszę się skierować, żebym poczekał na ten autobus, widzowie. No dobra, żegnam się, widzowie. Dziękuję za to, że jest ogólne wyświetlenie. Tyle mamy, że lepiej nie mówić. Dziękuję za to, że subujecie, że jest 6000 subów, bardzo się z tego cieszę. No i trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tylko ty był.